Nie żyje Ben Vito. Gwiazdor disco polo miał czterdzieści cztery lata. Syn artysty opublikował poruszające pożegnanie, które łamie serce. Zaledwie czterdzieści cztery lata i cała kariera przed nim. Marcin Goździewicz, znany jako Ben Vito, zmarł nagle, pozostawiając w szoku nie tylko rodzinę i przyjaciół, ale także tysiące fanów, którzy pokochali jego muzykę, energię i autentyczność. Informacja o jego śmierci pojawiła się trzynastego października i poruszyła całą społeczność disco polo. Wzruszające słowa opublikowane przez jego syna tylko pogłębiły poczucie straty. Cześć, tu Alicja z kanału Alicja Plotki Gwiazdy. Dzisiejszy materiał poświęcony jest smutnej wiadomości, która poruszyła tysiące ludzi w Polsce. Odszedł człowiek, którego muzyka niosła radość, a którego życie zostało przerwane zbyt wcześnie. Oto historia Bene Vito U, artysty z sercem, który zdążył na zawsze zapisać się w pamięci słuchaczy. Marcin Goździewicz rozpoczął swoją karierę muzyczną w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Choć na scenie obecny był zaledwie kilka lat, jego utwory szybko zdobyły popularność w całym kraju. Przeboje takie jak Kaszubeczko Tyśnaj, Bonanza, Czerwone i Burę czy Góraleczka Mała stały się rozpoznawalne dzięki charakterystycznemu stylowi i charyzmatycznej interpretacji. Artysta pochodził z Kalisza. Zanim jednak wkroczył na scenę disco polo, przez wiele lat pracował przy instrumentach muzycznych, był stroicielem i renowatorem fortepianów, a także właścicielem firmy Piano Parts International. To właśnie muzyka, w różnych formach, towarzyszyła mu przez całe życie. Była jego pasją, a później również sposobem na życie. Śmierć Bene Vito była całkowitym zaskoczeniem. Nie podano oficjalnej przyczyny zgonu, co wzbudziło dodatkowe emocje i spekulacje w sieci. Fani i artyści zgodnie przyznają, odszedł ktoś, kto miał przed sobą jeszcze wiele do powiedzenia. W mediach społecznościowych zaczęły pojawiać się dziesiątki pożegnań. Słowa pełne bólu i żalu opublikował między innymi artysta Andre, znany z hitu Ale Ale Aleksandra, który napisał: Trudno uwierzyć, że odszedł człowiek, który dawał innym tyle radości i dobrej energii. Jednak największe poruszenie wywołał wpis syna Marcina Bernarda Goździewicza. To właśnie jego słowa przebiły się przez szum mediów i dotarły prosto do serc internautów. Tato, nie sądziłem, że ten dzień, ta chwila nastąpi tak szybko, napisał. Dziękował ojcu za wspólne chwile, wsparcie, rozmowy i obecność. Byłeś kimś więcej niż tatą. Byłeś moim mentorem, idolem życiowym, dodał.
W dalszej części wpisu podkreślił, jak wiele nauczył się od ojca nie tylko w kontekście życiowych wartości, ale też siły ducha i radości, z jaką podchodził do życia. Na koniec napisał, oby w następnym życiu instrumenty same ci się stroiły, a mikrofon nagrywał tylko perfekcyjne zwrotki. Spoczywaj w pokoju. Kocham cię. Ten wpis został udostępniony setki razy i zebrał tysiące reakcji. W komentarzach dominowały łzy, wspomnienia i słowa wsparcia. Dla wielu fanów była to okazja, by wyrazić wdzięczność za muzykę, która ich poruszała i dawała radość. Choć Ben Vito nie był związany z wielkimi wytwórniami, to dzięki swojej niezależności mógł tworzyć na własnych warunkach. Jego obecność w mediach społecznościowych była autentyczna, kontakt z fanami bezpośredni, a koncerty pełne szczerej energii. To wszystko sprawiło, że stał się kimś więcej niż tylko artystą, był dla wielu przyjacielem. W sieci wciąż pojawiają się wpisy. Zawsze czekałem na twoją nową piosenkę, nie wierzę, że to już koniec, twoja muzyka zostaje z nami. To słowa, które najlepiej oddają to, jak silny ślad zostawił po sobie Goździewicz. Choć jego kariera trwała zaledwie kilka lat, zostawił po sobie dziedzictwo zarówno artystyczne, jak i osobiste. Jego głos, styl i obecność na scenie były nie do podrobienia. Ale jeszcze bardziej porusza fakt, jak głęboko kochał i jak był kochany. Syn, który żegna ojca słowami pełnymi bólu, ale też dumy, to najpiękniejsze świadectwo tego, kim był Ben Vito jako człowiek. To był odcinek kanału Alicja Plotki Gwiazdy. Jeśli poruszyła Was ta historia, zostawcie komentarz, udostępnijcie materiał i zasubskrybujcie, by być na bieżąco z kolejnymi opowieściami. Pamiętajmy o tych, którzy zostawili po sobie więcej niż tylko muzykę.